Cześć dziewczyny! Zapraszam Was dzisiaj na makijaż ślubny, który postaramy się dosyć szybko wykonać, ponieważ zaraz wychodzę do pracy, więc bez wstępów od razu przechodzimy do make-upu. Najpierw oczywiście nakładamy bazę. Jeżeli same wykonujecie swój make-up ślubny, no to pamiętajcie o tym, że to tak naprawdę nie jest wcale takie trudne, nie różni się aż tak bardzo od makijażu dziennego, ale najważniejsza jest skóra, ponieważ większość osób w tych czasach ma wesele i ślub kościelny tego samego dnia. Dlatego też musicie się upewnić, żeby skóra była przygotowana na długi dystans. Warto zacząć od jakiegoś kremu nawilżającego. Ja na przykład dzisiaj zaczęłam od serum z Clarinsa, a teraz właśnie nakładam bazę z N Y X-a. Dajcie bazie się wchłonąć przez jakieś trzy, cztery, może nawet pięć minut. To jest bardzo ważne, aby to wszystko miało czas. No i teraz przechodzę do mojego ulubionego podkładu na świecie, czyli do MACa Prolongweara. Ja mam kolor N C dwadzieścia. Ten podkład daje idealny efekt ślubny, ponieważ wygląda bardzo lekko i naturalnie na żywo, ale naprawdę świetnie też od razu sprawdza się na kamerze. Dlatego bardzo go lubię i sama też miałam ten podkład na moim ślubie. Bardzo Wam go polecam. Jednocześnie jak będziecie robiły sobie makijaż przed ślubem, to warto to przetestować, czy ten podkład nie robi Wam białego refleksu na zdjęciach z flashem. No bo on ma jednak tego S P F-a. Ja to umiem ogarniać, u mnie tego problemu on nie robi, ale, ale warto o tym pamiętać. Jako korektor to na tego typu imprezę wcale nie potrzebujecie czegoś wymyślnego i drogiego. Ja na przykład uwielbiam ten korektor z Maybelline i gdybym w tym roku malowała się sama na ślub, to też bym go użyła. Aby dobrze wychodzić na zdjęciach, ważne jest rozjaśnienie twarzy, dlatego ja zawsze nakładam w taki sposób korektor i potem jak do tego dołączę konturowanie twarzy, no to to wszystko się po prostu bardzo dobrze łączy i mam taką fajną grę światła i cienia na twarzy. W tym momencie niektóre z Was być może będą chciały zrobić konturowanie kremowe. Jak najbardziej jest to dobry pomysł. Ja osobiście najbardziej lubię konturowanie pudrami, więc w tym momencie tylko zapudruję twarz i dopiero potem będę przechodziła do konturowania, ale już na sucho. Pod oczy używam puder R C M A, który ślicznie wygląda pod oczami i bardzo Wam polecam ten produkt jako właśnie świetny utrwalacz korektora.
I pamiętajcie, aby nie bać się większych ilości pudru, zwłaszcza jeżeli macie cerę mieszaną i chcecie bardzo dobrze utrwalić make-up, no to wtedy baking możecie robić praktycznie na całej twarzy. Oczywiście nie zawsze jest potrzeba, więc też yy, bez przesady, no nie? Ale jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej możecie. I zostawię ten puder, aby się wchłonął przez jakieś pięć minut, dziesięć minut. Jeśli chodzi o takie większe wyjścia i większe imprezy, to ja bardzo lubię jeszcze stosować taki mały trik, czyli biorę puder, który ma kolor, do tego biorę taki miękki, puchaty pędzel i zaczynam tym pudrem dokładać kolejną warstwę. Widziałam to w jakimś poście na Instagramie jako taki trik makijażowy, aby lepiej wyglądać na zdjęciach. I od tamtego czasu zawsze, zawsze to używam właśnie, kiedy idę na jakieś imprezy czy takie rzeczy. No i osobiście mam wrażenie, że działa, więc możecie sobie spróbować. Na temat brwi robiłam już osobne wideo, więc tutaj nie będę niczego nowego dodawać. Wideo macie tu albo tu, nie wiem skąd wyjedzie. Ale powiem jedną rzecz o brwiach. Nie wyobrażam sobie brwi na ślub namalowanych cieniem. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o brwi, zawsze musicie używać pomadę, ponieważ pomada nie znika na zdjęciach. No i do tego jest super trwała, najczęściej nawet wodoodporna. Ale ten aspekt właśnie, że pomada nie znika na zdjęciach, to jest coś, o czym należy pamiętać. Tak więc skończyłam brwi i jak widzicie zapudrowałam powiekę, nakładając dużo korektora i dużo, dużo jasnego pudru, znaczy jasnego cienia matowego. No i teraz przechodzę do konturowania. Zaczynam od mojego ulubionego bronzera z palety Makeup Revolution i całe konturowanie twarzy zrobię właśnie dzisiaj tą paletą.
Refill. Do you need something from the bar? I swirl a straight line. Feels like downhill.
Podczas takich imprez wykonturowana twarz to jest jedna z najważniejszych rzeczy, aby dobrze wyglądać. Dlatego też starajcie się konturować nie tylko policzki, ale trochę czoło, trochę nos. Nie musicie konturować na przykład nosa mm, tak jak ja to robię. Możecie zrobić nawet coś takiego pędzlem, którym konturowałyście policzki, ale pamiętajcie, żeby ogrzać całą twarz, ponieważ to sprawia, że na zdjęciach wychodzicie jak człowiek, a nie jak biała plama. Makijaż oczu zaczynam od prostego blendowania tego różowego cienia z Inglota.
Get an answer out Of you ever. A neon flickers like a nervous twitch without a rest. It's now or never.
Teraz przechodzę do palety z Makeup Revolution i na zewnętrzny kącik będę nakładała ten ciemny brązowy cień.
You don't pussy, you can't drink, I think I really love you. You don't pussy, you can't drink, I think I really love you. You don't pussy, I can't think I drink, I really love you.
Następnie sięgam po taką bazę pod brokaty z N Y X-a i będę doklejała na tę bazę taki przepiękny cień z tej palety Makeup Revolution. To jest odcień Rose Gold i on, uff, prawie mi spadła, wybitnie się sprawdza właśnie na śluby i wszystkie takie bardzo eleganckie okazje. Następnie na sam środek powieki dokładam odrobinę perłowego białego cienia, żeby połączyć ten rose gold z tym brązowym kącikiem. Na dół powieki nałożę ten jasny różowy cień z Inglota. Zaczynam nakładać czarny cień, też z Inglota, na zewnętrzny kącik. Dzięki temu bardzo mocno podkreślę oczy, będą lepiej wychodziły na zdjęciach, a jednocześnie nie muszę rysować eyelinera. Dokleiłam rzęsy i teraz białą kredką u, wypełniam linię wodną. Ja sobie zawsze wsadzę kredkę do oka. Nieważne ile lat się maluję, po prostu nie daję rady tego zrobić normalnie. Brawo ja. Wewnętrzny kącik rozświetlam tym neutralnym rozświetlaczem z palety Makeup Revolution. Do tego teraz dokładam rozświetlacz z tej palety znowu. To bardzo, bardzo ją lubię, więc tę paletę używam do wszystkiego. To, co jest ciekawe, to ta paleta kosztuje czterdzieści złotych.
A jest mega, mega dobrym produktem. Czyli jeszcze raz Wam powtarzam, naprawdę nie wszystkie kosmetyki, które używacie, muszą być wow, nie wiadomo jakie tam drogie. Mieszam dwa produkty, aby uzyskać taki mój kolor marzeń. Czyli na początku nakładam Kylie Jenner y, szminkę o nazwie Dolce K, która jest bardzo brązowa.
You dumb pussy, I can't think I drink, I really love you.
Jak wiecie, moje ulubione kolory to są takie mega brudne róże. Dlatego teraz na ten brąz z Kylie Jenner nakładam kredkę z Maca w kolorze Whirl.
I thought I'd breathe into another direction. So I turn my cheek. My breath is vile, full of harm and rejection.
Jak się tak temu wszystkiemu przyjrzałam, to stwierdziłam, że jednak odczuwam potrzebę dołożenia różu. Dlatego dokładam mój kochany róż z Lovely, kolor zero sześć, ale w mega, mega małej ilości. Tylko tutaj na szczycie kości policzkowej. Z drugiej strony to samo. Czyli robię taki mały akcent z różu w tym miejscu. Ostatnim bardzo, bardzo ważnym krokiem w makijażu jest fixer. Jeżeli chcecie używać coś taniego, no to polecam Wam na przykład fixer z Golden Rose, który bardzo ładnie pachnie. No i rzeczywiście wydłuża trwałość makijażu. Ja go dzisiaj używam, aby pozbyć się efektu pudrowości z twarzy, ponieważ kiedy nałożycie tak dużo pudru jak ja dzisiaj, no to twarz wygląda bardzo płasko. Dlatego też fixer pomaga pozbyć się tej tak zwanej płaskości, <laughs> jakkolwiek się to nazwie. A jeżeli chcecie, aby Wasz make-up był wodoodporny i mega mocno utrwalony, no to polecam Wam taki spray z Kryolanu, ponieważ ten spray działa bardziej jak lakier do włosów. Mniej więcej na tej zasadzie, czyli tworzy taką powłokę, przez którą make-up się nie ściera i nie schodzi od na przykład płakania, <laughs> co się prawda zdarza na ślubach. Ja osobiście najpierw nałożyłabym taki lekki fixer, aby pozbyć się tego efektu pudrowości, a potem nałożyłabym taki bardziej lakier do makijażu. Tak prezentuje się cały make-up. Gdybym w tym roku brała ślub, no to zrobiłabym sobie dokładnie coś takiego. Dwa lata temu, kiedy brałam ślub, no to wtedy miałam zupełnie inny pomysł na make-up, więc zrobiłam coś zupełnie innego. No i zapewne w przyszłym roku, jak będę robić kolejną propozycję na ślub, to znowu zrobię coś innego. Ponieważ wiecie, inspiracje zmieniają się cały czas, ale w tym roku proponuję Wam coś takiego. No i mam nadzieję, że udało mi się Was zainspirować na Wasze śluby. Zapraszam Was na mojego Insta, Face'a, Snapa. No i widzimy się w następnym filmie. Bye!